Ostatnim razem jak tutaj byliśmy, to mieliśmy hotel bezpośrednio w Gyorze i hotel sam w sobie był super, był ze śniadaniami w ogóle, ale dookoła był sam beton i był straszny problem, jak wychodziliśmy z psem, że musieliśmy długi, długi, długi kawałek przejść, żeby znaleźć w ogóle jakikolwiek skrawek trawy. E, dlatego właśnie tym razem wybraliśmy hotel trochę poza Gyorem, bo ogólnie w samym Gyorze nie ma jakoś bardzo dużo tych miejsc, e, szczególnie, że my też rezerwowaliśmy na ostatnią chwilę, e, bo tak to właśnie wygląda, jak jedziecie na krycie, więc zdecydowaliśmy się na coś pod Gyorem. E, no tylko, że właśnie nie ma tej opcji ze śniadaniami, a powiem Wam, że ona jest super na tego typu wyjazdach, naprawdę ratuje życie, bo nie trzeba rano nic kombinować, no ale idziemy szukać. Damian chyba już wrócił, bo wysłałam go po buty. E, mam nadzieję, że nie czeka pod drzwiami, aż skończy gadać. Czekałeś pod drzwiami, aż skończy gadać?
Nie, ja dopiero przyszedłem.
Niestety okazało się, że ta knajpka obok nas jest zamknięta, więc jedziemy dalej szukać szczęścia, jedziemy do Gyoru i zobaczymy, co tam będzie otwarte. Dzisiaj mamy super pogodę, jest osiemnaście stopni, więc idziemy z psami teraz na spacer bez kurtek, super wiosna. I znaleźliśmy właśnie po drodze, jadąc na śniadanie, bardzo fajną miejscówkę, taką nad rzeką, z taką ścieżką spacerową obok, więc bierzemy właśnie, wzięliśmy psy i idziemy na spacer.
Ja właśnie skończyłam pracę i idziemy zaraz na obiad i ogólnie powiem Wam, że często dostaję takie pytania, jak ludzie wiedzą, że mam szczenięta, że gdzieś tam zajmuję się hodowlą psów, to często wiele osób pyta, jakie są koszta, jak to w ogóle wszystko wygląda. I wielu osobom ogólnie wydaje się, że to jest trochę tak, że hodowla psów to jest zawód, że ludzie z tego żyją, że na tym zarabiają i że nic kompletnie innego nie robią. Ja nie znam takich osób, które żyją, znaczy osobiście, bo może gdzieś tam słyszałam piąte przez dziesiąte, że są osoby, które żyją z hodowli. Natomiast większość osób, które ja znam, po prostu nie żyje z hodowli, tylko ta hodowla to jest takie ich dodatkowe zajęcie. I w związku z tym, tak jak na przykład teraz jest taki nagły wyjazd, bo one zawsze są nagłe, nie jesteście w stanie zaplanować, kiedy te wyjazdy będą, to musicie wsiąść w samochód i przejechać na przykład ileś tam kilometrów, spędzić gdzieś kilka dni. No i w tym wypadku, jeżeli macie stałą pracę, no to robi się z tego problem. I tak na przykład ja pracuję zdalnie, natomiast mam taką pracę, której nikt za mnie nie wykona, więc nie mogę zadzwonić z dnia na dzień, że biorę urlop. Jeżeli mam jakieś ważne spotkanie, wiadomo, żeby mi się, jakby mi się coś stało, jakbym trafiła do szpitala, to jest trochę inna sytuacja. Ale no tak ogólnie nie dzwonię z dnia na dzień, że mnie nie będzie, więc biorę ze sobą laptopa. I tak jak na przykład dzisiaj, po prostu od rana byłam w pracy i ewentualnie dopiero po południu właśnie jesteśmy umówieni na krycie, no i po południe powiedzmy, że mam dla siebie.
Natomiast jeżeli chodzi o Damiana, Damian ma własną firmę, więc on po prostu przekłada sobie klientów, jest pod telefonem i dzięki temu możemy jeździć razem, no ale to jest w sumie wyjątkowa sytuacja. Jest wiele osób, które ma gdzieś tam jakąś stałą pracę i w tym wypadku ciężko byłoby im zadzwonić z dnia na dzień, że ich nie będzie przez trzy dni obojga, jeżeli byście chcieli na przykład gdzieś jeździć razem na takie wyjazdy. Więc no to nie wygląda tak kolorowo, jak większość osób myśli. Ogólnie też u nas jest też tak, że my tych miotów nie mamy jakoś dużo. Tak jak ja Wam mówiłam, to też nie jest tak, że ja jestem jakimś super hodowcą, więc jeżeli gdzieś jedziemy, no to maksymalnie raz do roku. E, więc no też u nas taka sytuacja się nie zdarza często, że musimy się tak organizować. Natomiast jeżeli ktoś faktycznie chciałby mieć jakąś większą hodowlę, jeździć właśnie zakry-, na krycia zagraniczne, e, no to robi się z tego spory problem. Część właśnie hodowców korzysta z takiej opcji jak inseminacja. E, no ale to też troszeczkę inaczej wygląda, też nie zawsze właściciel reproduktora jest w stanie się na to zgodzić. E, więc mimo że to brzmi fajnie, że jesteśmy sobie na takich wakacjach, bo pojechaliśmy na krycie, no to jednak z tym związana jest dość skomplikowana organizacja i to wcale nie jest takie proste. I też pamiętajcie, że akurat my mamy cztery psy, e, i ma kto się zająć pozostałą dwójką, dwójkę mamy ze sobą, natomiast są takie hodowle, gdzie tych psów jest pięć, dziesięć, e, czasem nawet i więcej. I wyobraźcie sobie teraz, że jak z dnia na dzień musicie wyjechać, to ktoś z tymi psami musi zostać. W ogóle też często dostaję właśnie od Was pytania, jakie to są koszta, jeżeli chodzi właśnie o badania, o te wyjazdy na krycie. E, więc postanowiłam, że nagram Wam jeszcze taki filmik osobny, taką pogadankę, e, gdzie po prostu Wam poopowiadam, jak to trochę wygląda z mojej perspektywy. E, ja, tak jak Wam mówię, nie mam ogromnej hodowli, po prostu te mioty u mnie są sporadycznie. No ale mniej więcej powiedzmy, że skoro już są u mnie te mioty, wiem jak to wygląda od kuchni, to mogę Wam to z jakiejś tam strony przedstawić, tak żebyście mniej więcej mieli pogląd na to, jak to wygląda. Szczególnie, że ja też widuję bardzo dużo na przykład takich zapytań, gdzieś mi się, wiecie, przewijają w internecie, e, gdzie ludzie na przykład pytają, czy mogą dostać dofinansowanie na hodowlę z Urzędu Pracy jako biznes, e, albo na przykład gdzieś też ostatnio ktoś mi podesłał, e, czekajcie, co to było za zapytanie? Nie o Urząd Pracy, a już wiem, e, to było pytanie o jakiś kierunek studiów, chyba w Szczecinie, jak mnie pamięć nie myli. E, I ktoś tam pytał właśnie, bo był jakiś kierunek studiów w Szczecinie, to chyba była kynologia albo coś takiego. E, I właśnie pytanie tej osoby brzmiało e, na jakimś takim forum ogólnodostępnym, czy ludzie ogólnie polecają ten kierunek, jeżeli ktoś z zawodu chce zostać hodowcą psów.
No i tak jak ja Wam mówię, nie ma takiego zawodu jak hodowca psów, przynajmniej na pewno nie, jeżeli chodzi o polskie realia. Wiem, że może w Ameryce, nie wiem, może jest taka opcja, żeby zostać hodowcą psów, że to się w ogóle opłaca, że ludzie są w stanie z tego wyżyć, chociaż też mi się nie wydaje, patrząc jakby z mojego doświadczenia, bo kiedyś jak oglądaliśmy serial, pamiętasz, jaki to był serial? Chyba Emily w Paryżu, to ona mówiła, że jej tata był hodowcą psów, hodowcą wyżłów, czegoś takiego. E, więc <laughs> nie wiem, może w innych krajach to troszeczkę inaczej wygląda, może, no nie wiem w sumie czy ceny, no ceny w Stanach za psy są dużo wyższe na pewno niż w Polsce, ale jeżeli chodzi o polskie realia, to nie wygląda to tak kolorowo, jak wielu osobom się wydaje, że na O L X-ie te psy są za kilka tysięcy i te kilka tysięcy się bierze do kieszeni i w ogóle można zapomnieć o kosztach. No i wiecie, ja mówię tutaj o takich hodowlach, normalnych hodowlach z prawdziwego zdarzenia, gdzie hodowca ma jakiś cel hodowlany, psy są w dobrych warunkach, nie mówię tutaj o pseudohodowlach i jakichś takich innych mnożycielach. No ale nie będę Was tutaj jakoś szczególnie zanudzać, tylko poopowiadam Wam właśnie o mojej perspektywie w tym osobnym odcinku. W ogóle tą kosmetyczkę kupiłam na AliExpress chyba za dziesięć złotych i zobaczcie, e, wspaniałe cudo techniki, idealne na wyjazdy.
Nie mamy dzisiaj szczęścia do jedzenia. Po tym jak się rano okazało, że ta jedna knajpka jest nieczynna w poniedziałki, to teraz mieliśmy iść na obiad do tej drugiej. Okazało się, że jest tylko do piętnastej trzydzieści, więc jak już wsiedliśmy w samochód, to jedziemy do takiej knajpki, w której już byliśmy poprzednio. Ona jest tak trochę przy trasie, tak więc jedziemy dzisiaj tam zjeść.
Przyjechaliśmy zjeść do takiego zajazdu, w którym już wcześniej jedliśmy, ale zobaczcie po prawo, jestem pewna, że tego nie było. Po prawo powstał Orlen. Wracamy właśnie z obiadu i chyba pan, który nas tam podliczał, kasował, się pomylił, bo zapłaciliśmy bardzo mało w przeliczeniu, jakieś sto złotych za dwie porcje. No i ogólnie tutaj nie jest drogo, ale i tak wydaje nam się, że jak na to, co wzięliśmy, to jest za mało. Plus na paragonie było bardzo mało pozycji. A akurat tutaj, gdzie jedliśmy, osobno się zamawia dodatki, osobno surówki, ale powiem Wam szczerze, że pan mówił tylko po niemiecku i to takim jeszcze łamanym, więc nawet nie było opcji, żeby mu podpowiedzieć, że coś jest nie tak. Plus jak teraz wzięliśmy ze sobą paragon, żeby z ciekawości zobaczyć właśnie jak tam wygląda, co jest nabite, to nawet Google Tłumacz nie daje sobie rady z węgierskim, bo oni naprawdę, powiem Wam, że gdzie nie jeździmy i wspieramy się z tłumaczem, to on zawsze daje radę. I mniej więcej to tłumaczenie jest takie, no, dość adekwatne. Tak jak tutaj próbujemy coś przetłumaczyć, to to w ogóle jest jakiś kosmos, więc nie wiem, jak jest skonstruowany język węgierski, ale zdecydowanie nawet sztuczna inteligencja nie daje mu rady. W ogóle ten pan kelner tak bardzo kiepsko mówił po niemiecku,
A obok nas, dosłownie stolik obok nas, przyjechali też jacyś panowie, też obcokrajowcy, nie tutejsi, którzy też próbowali się po niemiecku z tym panem dogadać i tak tłumaczyli mu, tłumaczyli mu, o co chodzi. Ten pan za nic nie mógł zrozumieć. Nawet ja nie wiedziałam, wiecie, mój niemiecki jest kiepski, ale ich też nie był jakiś super, też nie wiedziałam, o co im chodzi. Ten pan się zestresował, a wiecie, o co im chodziło? Chodziło im o to, że na środku tej knajpki był taki słup i ten słup był wyłożony, nie wiem, takimi zielonymi szkiełkami i wyobraźcie sobie, że ten pan, który przyjechał, on chciał, żeby pan kelner zrobił mu zdjęcie przy tym słupie i finalnie się dogadali, wręczył mu telefon i pan kelner z knajpki zrobił mu właśnie przy tym słupie zdjęcie.